Cześć! W dzisiejszym materiale pojawią się dwa oscyloskopy OWON. Jeden DS8204, a drugi model drugiej części tego materiału Wam przedstawię. Są to dwa oscyloskopy, które trafiły do mnie już dosyć dawno, dawno temu. Jeden z nich częściowo już pojawił się na moim kanale. Częścią, albo raczej rzeczą, która jest wspólna dla obydwu oscyloskopów, jest takie same zachowanie, można by powiedzieć takie samo uszkodzenie. Jakie to zachowanie, jakie to uszkodzenie? Zobaczcie, po włączeniu oscyloskopu pojawia nam się logo startowe i nic więcej. Zanim zabrałem się za te oscyloskopy, już w momencie, kiedy pierwszy z nich do mnie trafił, napisałem do producenta. Niestety ze strony producenta nie dostałem żadnej informacji zwrotnej. Ten oscyloskop jest skręcony, złożony i na tą chwilę nie zamierzam go rozkręcać i zaglądać do niego. Dlaczego? Za chwilę na przykładzie drugiego egzemplarza Wam wyjaśnię. Zatem czary mary i za chwilę pojawi się na Waszych ekranach drugi egzemplarz. Drugi egzemplarz to OWON TDS7104. Czy drugi oscyloskop zachowuje się dokładnie w ten sam sposób? Spójrzcie, jak możecie zauważyć, dokładnie tak samo. Próba uruchomienia oscyloskopu z wciskaniem różnych klawiszy, czerwonego, zielonego, to są jedyne dwa, które się podświetlają. W różnych kombinacjach nie przynosi, jak to się mówi, żadnego rezultatu. Zastanówmy się chwilę, co zrobić, żeby spróbować pchnąć dalej diagnostykę, co jest uszkodzone zarówno w jednym, jak i w drugim oscyloskopie. Ten dokładnie egzemplarz już pojawił się na moim kanale. Przy okazji tego egzemplarza opowiadałem Wam o tym, jak bardzo łatwo, popadając w tak zwaną rutynę, można uszkodzić jakieś urządzenie bardziej niż było przed próbą naprawy. Na przykładzie tego egzemplarza pokazywałem Wam przetwornicę, która się tutaj znajduje, a którą mierząc, jak to mówią klasycznie, omomierzem, wydaje się, że w gałęzi, w której jest ta przetwornica, jest czyste zwarcie. W momencie, gdybyśmy klasycznie chcieli przeprowadzić próbę tak zwaną zwarciową, moglibyśmy uszkodzić wiele elementów.
W tym momencie chciałem powiedzieć zatem albo tak więc, ale tak naprawdę staram się unikać już tych sformułowań. Ciężko jest znaleźć jakiś zamiennik. W tej sytuacji, zanim będziemy chcieli zrobić jakąś próbę zwarciową, warto jest zastanowić się nad topologią danego układu. Warto zajrzeć do danych katalogowych. Niestety, znaczy układów scalonych, bo oczywiście schematów nie ma. Niestety czasami są takie sytuacje, że trzeba mocno doktoryzować się, próbując znaleźć jakiekolwiek sensowne dane. Tutaj mamy na przykład, jako przykład, to jest kawałek tak zwanego anemometru, który używamy do badania przepływów w komorach laminarnych i nie tylko. Po iluś tam latach pracy urządzenie przestało startować. Na mikroprocesorze, w zasadzie na jego kwarcu nie ma żadnego przebiegu, wszystkie napięcia zasilania są, oczywiście schematu do tego nie ma. Tu jest taki fajny, malutki element trzynóżkowy, wygląda jak tranzystor, napisane jest na nim 25J. Ja sobie go tutaj gdzieś na płytce z boku wlutowałem i zachowuje się bardzo ciekawie, bo ma dosłownie pomiędzy dwoma nóżkami 30 tam chyba 1 ohmów rezystancji, więc raczej nie jest to sprawny element. Niemniej jednak poświęciłem chwilę czasu i tak na szybko, sądząc z opisu płytki, jest opisane jako CR. CR również są diody, więc z opisu można by teoretycznie wywnioskować, że jest to dioda pojedyncza bądź podwójna. Natomiast szukając gdzieś tam w internetach, powiedzmy, co to może być, nie ma niestety na tą chwilę zbyt oczywistej odpowiedzi, muszę pokopać dalej. Podobnie było w tym przypadku tego oscyloskopu, trzeba było chwilę pokopać, chwilę poszukać, żeby upewnić się, że zwarcie, które jest bezpośrednio na tym dławiku, to jest rzecz normalna i taka jest aplikacja tej przetwornicy. I oczywiście, gdybym chciał klasycznie zrobić próbę zwarciową, to mógłbym sporo uszkodzić, sporo namieszać. W tym przypadku na szczęście musiałem się troszkę zastanowić i bardzo dobrze. Niemniej jednak sprawna przetwornica, jak się później okazało, nie jest powodem takiego zachowania się oscyloskopu. Przy okazji tego oscyloskopu opowiadałem Wam o tak zwanej baterii, która tak naprawdę nie do końca jest baterią, a jest akumulatorkiem. Zaraz tutaj gdzieś postaram się odgrzebać, aczkolwiek nie chcę Wam tutaj szeleścić, bo wiem, że to jest troszkę wkurzające. Poczekajcie chwilę. Ok, więc wiemy już, że teoretycznie ta przetwornica nie była powodem naszego takiego zachowania oscyloskopu. W toku poszukiwań znalazłem tą baterię akumulatorek, jak to się ładnie mówi. Tak patrzę, czy jest coś napisane. Tak, no możecie sobie zobaczyć, jaki to jest typ akumulatorko baterii. Zamiast 3 V to coś miało niecałe 2 V. W tym momencie moje, to się mówi, wszystkie drogi zaprowadziły mnie w kierunku tego, że trzeba albo naładować ten akumulatorek i zobaczyć, co będzie, albo zamówić nowy. Ponieważ strasznie mi się dłużyło ładowanie tego akumulatorka, udało mi się chyba go naładować do 2 i chyba 6 czy 0,7 V. Przypominam, że to jest bardzo specyficzny rodzaj akumulatorka, trzeba go ładować dosłownie mikroamperami. W międzyczasie zdążyły dojść do mnie nowe akumulatorki od pana Chińczyka i po zainstalowaniu akumulatorka i zrobieniu tak zwanego resetu niestety nic się nie zmieniło, czyli to urządzenie nie startuje. Jak dalej spróbować diagnozować? Sprawdziłem wszystkie przetwornice, które mogłem sprawdzić. Wydawać się może, że one wszystkie startują, pojawiają się wszędzie napięcia. Oczywiście słynna kamera termowizyjna tu niewiele wnosi, bo jeśli nie ma jakiegoś tam, powiedzmy, czystego zwarcia, to układy, które pracują, grzeją się mniej lub bardziej. Bez sensu było szukać uszkodzenia jakiegoś tam przy pomocy kamery termowizyjnej, tym bardziej, że obydwa oscyloskopy, jak możecie w tym materiale zaobserwować, zachowują się dokładnie tak samo. Pierwszy wniosek, który się nasuwa, to to, że mamy wspólne uszkodzenie. Drugi wniosek, który się nasuwa, to, że z opisu klientów te oscyloskopy były używane, potem zostały wyłączone i pewnego dnia już się nie uruchomiły. Zatem nasze drogi, nasze poszukiwania powinniśmy skierować w kierunku firmware'u, pamięci, ale jak to zrobić? Jeśli chodzi o ten konkretny oscyloskop, zacząłem szukać złącza, do którego można by się wpiąć przy pomocy takiego oto konwertera, po to, aby spróbować zobaczyć, w którym momencie ten oscyloskop utyka po włączeniu zasilania. Niestety nie ma tu nigdzie złącz, które byłyby w jakiś sposób logiczny opisane. Znalazłem tutaj dwa złącza, jedno tam wielopinowe, oczywiście tu nie było żadnych, nazwijmy to goldpinów, czy jak zwał, tak zwał, tylko tak zwane dziurki. Już nie chcę robić zbliżenia, łatwo to znaleźć. Znalazłem złącze, które znajduje się tutaj, a raczej w otwory. Raz, dwa, trzy, cztery mamy dziurki. Po wzięciu miernika elektrycznego w dłoń, na pierwszej dziurce, <laughs> śmieję się, powiedzmy w pierwszym pinie, którego nie ma, miałem napięcie tam coś koło 1,7 V, potem w dwóch pozostałych jakieś tam napięcia i w trzecim było 0. Z kolei wzięcie omomierza do ręki upewniło mnie, że tu mamy masę, tu prawdopodobnie mamy zasilanie, a tu być może jakieś dwa sygnały, dlatego że bezpośrednio z tych, powiedzmy, pinów dokładnie te dwa sygnały idą do dwóch takich samych rezystorów. Zatem można by podejrzewać, że jest to jakiś rodzaj złącza, do którego można się podlutować i spróbować podejrzeć, czy coś tam się dzieje ciekawego. Taki konwerter kupiony tam za paręnaście złotych. Oczywiście plus jest taki tego konwertera, że mamy tutaj możliwość przepięcia się tymi dwoma kabelkami, przewodami. Gdybyśmy, jak to się mówi, nadajnik z odbiornikiem pomylili. Zatem jak spróbować podłączyć się i zobaczyć, co w trawie piszczy? Oczywiście do tego są różne programy. Ja akurat używam programu Putty. Zobaczmy, czy uda nam się, a w zasadzie mi, skomunikować z urządzeniem. Dajcie mi chwilkę, ja uruchomię program i zmienimy sobie kadr. Chociaż dobrze by byłoby to trochę przekręcić w ten sposób. Włączmy oscyloskop. Zobaczmy, czy coś się uda. Niestety nic się nie udało. W sumie to powiem Wam szczerze, ja już to robiłem wcześniej i uda mi się połączyć z tym oscyloskopem, natomiast pytanie, czy ja go w tej chwili nie zostawiłem włączonego. Dobra, dajcie mi 5 sekund, zaraz do Was wracam. No dobra, pyk. I cóż to na naszych ekranach się pojawiło? Niestety kręcę ten materiał, powiedzmy, że w ciągu dnia i no, jest jak jest.
Słuchajcie, to co widzimy, wystartował nam U-Boot, mamy pamięć NAND 512. Cóż możemy się dowiedzieć? Że mamy błąd. Błąd w zasadzie możemy mieć, znaczy błąd jest jeden, błąd sumy kontrolnej lub NAND, czyli możemy w tym momencie podejrzewać dwie rzeczy. Albo rzeczywiście suma kontrolna w jakiś sposób się wywaliła, albo fizycznie pamięć NAND jest uszkodzona, albo spoiwo pod pamięcią NAND jest uszkodzone, albo oczywiście, co najbardziej wydaje się być logicznym, mamy uszkodzony tak zwany firmware. Oczywiście możemy sobie wywołać jakiś tam help. Ja starałem się zrobić, jak to mówią, różne rzeczy przy pomocy tych komend. Niestety nie jestem informatykiem, więc moja wiedza w tym temacie jest bardzo mocno, nazwijmy to, uboga. Nie zmienia to faktu, że obydwa oscyloskopy chorują na to samo. Pozwólcie, że zmienię kadr, już nie będę robił takiego zooma, wróćmy do oscyloskopu. Próbowałem przy pomocy właśnie niektórych z tych komend spróbować go pchnąć dalej, używając jakichś tam, powiedzmy, ustawień defaultowych, tak ja zawsze mówię, może nie do końca z angielskiego, niemniej jednak nie zmienia to faktu, że nic się nie udało i jest dokładnie tak, jak było pierwotnie. Wspomniałem Wam przed chwilą, że ze mnie informatyk średni na jeża, zatem stwierdziłem, że spróbuję poszukać pomocy gdzieś na najlepszym forum, na EV blogu. Zarzuciłem temat, wkleiłem zdjęcia. Niestety nie doczekałem się żadnej odpowiedzi, chociaż dzisiaj ktoś tam mi przysłał informację. Spróbuj przy pomocy różnych kombinacji klawiszy włączać i wyłączać oscyloskop. To są rzeczy dla mnie oczywiste i ja to już dawno zrobiłem. Nie znalazłem żadnego resetu na płycie głównej, może niezbyt dokładnie szukałem. Postaram się jeszcze poszukać tego resetu. Nie chce mi się wierzyć, że prosta rzecz, jaką jest rozładowanie akumulatorka podtrzymującego pamięć, może doprowadzić do tak zwanego wywalenia się całego oscyloskopu.
W zasadzie powinienem powiedzieć, że nie chce mi się wierzyć, że po wywaleniu się oprogramowania przez akumulator, który stracił swoje napięcie, swoją pojemność, nie ma jakiejś właśnie kombinacji klawiszy, nie ma jakiegoś resetu, który by pozwolił to urządzenie uruchomić. Powinienem jednak najpierw pomyśleć, co chcę powiedzieć, a potem powiedzieć. Podobną sytuację miałem kiedyś w jednym z urządzeń, była to komora laminarna, gdzie po kilku latach trzeba było wymienić baterię CR2032, która podtrzymywała właśnie ustawienia pamięci. Po wymianie baterii na nową urządzenie startowało i się wykrzaczało, czyli sytuacja była bardzo podobna jak tutaj. Ponieważ nie mieliśmy informacji jeszcze na tamtym etapie od producenta, co można w tej sytuacji zrobić, zatem przeryłem całą płytę, kombinowałem, czytałem zawartość pamięci, próbowałem coś mądrego wymyślić, niestety nie udało się. Stwierdziłem, że przecież to jest niemożliwe, żeby urządzenie po wymianie baterii padło i trzeba było wymieniać nową płytę. Co się okazało, że po przegrzebaniu archiwów z jakiegoś szkolenia, kolega, który był na szkoleniu, dotarł do informacji, że po wymianie baterii załóż zworkę, włącz zasilanie, zdejmij zworkę, ustaw datę, czas, skalibruj wszystkie przepływy, alarmy itd., itd. Wyłącz, a wcześniej jeszcze zapisz, wyłącz, włącz, sprawdź, czy wszystko działa poprawnie. Jeśli w tym urządzeniu producent nie zastosował czegoś takiego, typu właśnie wciśnij kombinację klawiszy, wyłącz, włącz, bądź też, nie wiem, zresetuj coś, to będzie to bardzo poważna wada fabryczna. Co jeszcze zrobiłem przed nakręceniem tego materiału? Już Wam odpowiadam. Znalazłem jakiś, powiedzmy, uniwersalny firmware. Niestety na stronie producenta już do serii tych oscyloskopów nie ma nigdzie żadnego oprogramowania, żadnego firmware'u. Natomiast znalazłem gdzieś w jakichś archiwach na starych stronach, chyba nawet włoskich, program, który służy do, nazwijmy to, wrzucenia firmware'u do tego oscyloskopu, jak również jakiś firmware. Na szczęście dla mnie oprogramowanie, nazwijmy to, którym można wrzucić nowy firmware, musi się skomunikować z oscyloskopem, musi sczytać jego numer seryjny, jak również powiedzmy w tym oprogramowaniu i powiedzmy w firmware'ach różnych, które było w tym oprogramowaniu, te firmware'y były do różnych grup oscyloskopów. Dlaczego o tym mówię? No, ano dlatego, że próba wgrania nie tego firmware'u do danego urządzenia może się skończyć bardzo poważnymi konsekwencjami, że już w ogóle nic się nie da zrobić. W tym przypadku stwierdziłem, że cóż mi szkodzi podłączyć oscyloskop do komputera i spróbować uruchomić ten program i zobaczyć, czy po pierwsze w jakiś przedziwny sposób uda mu się skomunikować z tym oscyloskopem, pobrać numer seryjny, oczywiście i model, i zaproponować którąś wersję z tych firmware'ów. Zatem uznałem, że ryzyko jest niewielkie, warto spróbować. No, zgadnijcie, co się okazało. Nie trzeba być Einsteinem, wystarczy zobaczyć, że ten tak zwany nasz U-boot nie wystartował w 100%. Zatem <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć, jeszcze raz powtórzę, nie jestem informatykiem, ale nie, nazwijmy to, załadowały nam się odpowiednie <laughs> sterowniki, żeby rzeczywiście, powiedzmy, Windows mógł zobaczyć i skomunikować się, o może w ten sposób z tym urządzeniem. Więc logicznym jest, że program nie zobaczył oscyloskopu, nie zobaczył numeru seryjnego, w związku z czym nie mógł się z nim połączyć, albo raczej nie mógł się z nim połączyć, bo nie zobaczył numeru seryjnego, o może w ten sposób. No i na tą chwilę wygląda na to, że oscyloskop jest tak zwaną cegłą. Do drugiego oscyloskopu nie muszę zaglądać, bo właściciel, a w zasadzie właścicielka drugiego oscyloskopu przykleiła baterię do tego oscyloskopu, dokładnie taką, więc podejrzewam, że tok rozumowania był podobny do mojego. Ja poszedłem tylko jeden krok dalej, bo a w zasadzie dwa, sprawdziłem, czy wszystkie przetwornice działają. Udało mi się skomunikować w jakiś tam sposób z tym sprzętem.
I niestety na tą chwilę wygląda na to, że obydwa oscyloskopy to będą piękne przyciski do papieru. Na razie na EV blogu to była jedyna odpowiedź, na którą, tak jak Wam przed chwilą powiedziałem, już dawno zweryfikowałem, zanim napisałem post. Jeśli chodzi o producenta, bo pewnie wielu z Was od razu mówi, kurde, dlaczego baranie nie napisałeś do producenta? To odpowiedź jest prosta, ja już pisałem dobrych kilka miesięcy temu do serwisu jednego zagranicznego, do producenta, nie do końca dostałem jakąkolwiek odpowiedź zwrotną. Aczkolwiek dzisiaj jest pewien przełom, bo tydzień temu jeszcze raz ponowiłem maila i dostałem dzisiaj, czy w zasadzie wczoraj wieczorem, już nie pamiętam, odpowiedź od producenta: podaj proszę numer seryjny. Opisałem obydwa przypadki tych oscyloskopów, załączyłem odpowiednie zdjęcia, podałem numery seryjne i poprosiłem, żeby podpowiedzieli, co z tym fantem może mogę zrobić. Przecież szkoda by było, żeby te dwa oscyloskopy zostały tak zwanymi cegłami. I tutaj niestety morał tej opowieści jest następujący. Oscyloskopy nie są jakieś bardzo stare, choć na pewno kilka dobrych lat mają. Jeśli faktycznie nie da się nic zrobić z tym, że po wyczerpaniu się akumulatorka wysypało się oprogramowanie, no to bardzo słabo będzie świadczyło o tym producencie. I jak dla mnie na tą chwilę jest to wada fabryczna, chyba że gdzieś w instrukcji obsługi do oscyloskopów jest napisane, że przy wymianie baterii wel akumulatorka należy, czy po wymianie należy zrobić to, to, to i sprzęt będzie działał. Obawiam się, że takich informacji raczej nie znajdziemy w normalnej instrukcji obsługi. Być może w jakiejś instrukcji serwisowej jest to napisane. Czekam cierpliwie, co odpowie producent. Mail naprawdę z mojej strony był bardzo mocno wyczerpujący, <laughs> natomiast powiem Wam, że często jest tak, że no, niezrozumienie z tej drugiej strony jest czasami bardzo, bardzo duże.
A wynika to z tego, że ludzie w różny sposób znają jakiś tam obcy język, w tym wypadku angielski, jak również my troszeczkę czasami inaczej myślimy, inaczej formułujemy swoje zdania niż powiedzmy ktoś, kto jest kulturowo od nas, no może niedaleki, ale w każdym razie no ma inny tok rozumowania, tak bym to określił. Słuchajcie, nie będę dzisiaj przedłużał. Jak możecie zauważyć, tak naprawdę z mojego punktu widzenia to, co mogłem zrobić, to zrobiłem. To na pewno jest jakiś rodzaj pamięci Mikrona. Jeszcze dokładnie nie wiem, czy to jest akurat ten nasz NAND, w którym ewentualnie może być firmware. Nie chciałbym, żeby tak było z kilku względów. Po pierwsze, no to jest w wersji BGA, ja nie mam do tego programatora. Jeśli nie uda się w jakiś prosty sposób przy pomocy jakiegoś interfejsu tutaj wgrać, powiedzmy, nazwijmy to na siłę firmware'u, no to będzie nieciekawie. Co się okaże, tego się dowiecie w kolejnych materiałach. Nie wiem na tą chwilę, czy to będzie za tydzień, za miesiąc, za pół roku. Tak jak Wam wspomniałem, czekam cierpliwie na odpowiedź od producenta, a jeśli, drodzy widzowie, ktoś z Was spotkał się z podobnym problemem i chciałby mi pomóc i naprowadzić mnie na rozwiązanie, to oczywiście będę wdzięczny. Sentencja tego materiału jest, powiem Wam szczerze, dla mnie i chyba dla Was mało optymistyczna z kilku powodów. Po pierwsze, jeśli rzeczywiście głupia bateria ucegli ten i tamten oscyloskop, to bardzo, bardzo niefajnie. Druga rzecz, jeśli tak będzie, no to się okazuje, że producenci chińscy bardzo mocno muszą popracować nad swoimi produktami i pod dużym znakiem zapytania zostaje zakup nowych urządzeń. Oscyloskop Tektronicsa, który wiele, wiele razy pojawiał się w moich materiałach, ma już dobrych kilka lat. Od ostatniego półtora roku stoi nieużywany, będę go musiał niebawem wystawić i sprzedać, bo bez sensu jest, żeby dalej stał, ale jestem przekonany na 99%, że ja po prostu go włączę, on ruszy i on będzie działał.
A urządzenie, które ewentualnie może zostać uceglone przez ten głupi akumulator baterię, przez tą głupią akumulator baterię, no to świadczy o tym, że no coś poszło nie tak. I przyznam szczerze, że chyba na razie, na tą chwilę jestem bardzo mocno zniechęcony do produktów tej firmy, chyba że producent się odezwie, podpowie rozwiązanie i oczywiście ja to rozwiązanie upublicznię, żeby wszyscy ci, którzy mają podobne sprzęty, no mogli na tym skorzystać. Na tą chwilę, no powiem Wam szczerze, jestem jak to mówią, troszkę rozczarowany. No ale cóż, miejmy nadzieję, że można się w pozytywny sposób rozczarować, tak jak można cofać do tyłu. Nie będę przedłużał tego materiału, Wam bardzo dziękuję. Do kolejnych odcinków, cześć, trzymajcie się. Pozdro.